Cześć kochani, to Agnieszka. Zapraszam Was na kolejny wyprzedażowy mierzymy z Zary. <laughs> Tak jakoś wyszło. Wiecie, że ja Zarę bardzo lubię. No i teraz już te wyprzedaże, że tak powiem, chylą się ku końcowi i można rzeczy dostać w fajnych cenach, także dzisiaj będzie znowu mierzymy z Zary. Powiem Wam, że nie nagrywałam przez ostatnie parę dni, bo mam problem z Maćkiem. Generalnie walczę o Maćka. Walczę o jego godne, że tak powiem, jeszcze może chwilę pożycie, bo niestety Maciek miał jakąś infekcję i przy okazji wszelkich badań wyszło, że ma jedną nerkę niesprawną już praktycznie, no i wątrobę w takim stanie, że zobaczymy, co będzie po prostu. No lekarz mi powiedział, że nie ma jakiejś wielkiej nadziei, znaczy nie ma w ogóle nadziei, po prostu, że kot umiera. Ale może jednak nie. Dzisiaj się trochę lepiej Maciek czuje i no ma żółtaczkę, ma wszystko, ale tak jakby normalnie się zachowuje, a no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie muszę się trochę oderwać, bo przez ostatnie 2 dni, trzy dni właściwie, no to jakby nie byłam w stanie nic robić. Po prostu leżałam z Maćkiem i chodziłam z nim do lekarza i na kroplówy i tak dalej. Zobaczymy, co będzie. Trzymajcie kciuki, żeby jeszcze troszeczkę w godności, że tak powiem, sobie potrwał tutaj przy nas. Ale dobra. No i tak, właśnie i powiedziałam o tym i teraz siadło mi w ogóle wszystko, ale dobra. Będziemy mierzyć, będziemy przeglądać. Chcę się trochę oderwać, wiecie? Po prostu chcę się oderwać, a dla mnie nagrywanie na YouTube to jest właśnie takie wyjście totalnie z problemów takich codziennych. Jakby wychodzę z życia swojego normalnego. Zaczynamy, słuchajcie. Co mi się udało dopaść na wyprzedaży? Tu jest coś, co mierzyłam. Czemu to jest takie przykurzone jakby dziwnie? Jakby chwyciło jakieś właśnie takie paprochy. Nie wiem, o co chodzi, bo to z jednej strony tylko, ale słuchajcie, dopadłam krótką, właściwie krótką, taki krótki trencz, o, kurtkę. I ja ją kupiłam za 100 zł na wyprzedaży teraz. Taka, w ciemnym brązie. W ogóle jak ją zamawiałam, jak ją, wiecie, kliknęłam szybko, to myślałam, że ona jest czarna, ale ona jest w takim ciemnym brązie i ma fajną podszewkę w kratę. Taką. I to też mamy tutaj na rękawach. Ja już sobie ją zmierzyłam, więc ją Wam pokażę. Rękawy są w ogóle takie dziwne, duże bardzo, bardzo duże, ale generalnie kurtka jest całkiem fajna. Nie jest za krótka, nie jest za długa. Jedyne co to widzę, że się troszkę właśnie obiera. I też zastanawiam się, czy ją sobie zostawić, czy ją ewentualnie zwrócić, także możecie mi pisać, co sądzicie, bo Nie wiem. No trochę się jakby obiera i to mnie denerwuje, bo wiecie, że ja nie lubię czyścić takich rzeczy w kółko. Mamy tutaj pagony u góry, na rękawach mamy też, jak widzicie, paski z guzikiem. Z tyłu jest pelerynka, więc ona fasonowo jest bardzo fajna. I jeżeli chodzi o skład, taka porządnie wykonana, tylko właśnie to, kurczę, obieranie się, mam wrażenie, że mogłoby go nie być po prostu, nie? Ale to też jest chyba bawełna z wierzchu, więc takie bawełny właśnie płaszczowe i tak dalej, one często potrafią chwytać kłaczki. Mamy tutaj 66% bawełny, 34% poliestru z wierzchu i 60% bawełny, 40% jeżeli chodzi o podszewkę. Więc taka, no powiedzmy, że jest pół na pół. No widzicie? Tutaj na przykład właśnie chwyciły jakieś kłaczki. Także jeszcze się nad nią zastanawiam. Ona teraz widziałam jest chyba po 79 zł nawet, a przeceniona to już nie wiem z ilu. Także no z jakieś 300 pewnie coś takiego. Także coś takiego zmierzmy i piszcie, co sądzicie. Dobra, tak się prezentuje ta kurtka. Wydaje mi się, jak ją teraz założyłam, że ona jest tak jakby troszkę jednak za duża. <laughs> Nie wiem, ale kombinuję, w sensie rozkminiam, bo jak się ją zapnie, to ona wygląda tak fajnie w punkt. Ja zwykle noszę rzeczy rozpięte, ale <laughs> jeszcze to wam pokażę, patrzcie na ten rękaw. Jest taka mocno przeskalowana, nazwijmy to tak, ale jak widzicie, tutaj podwinęłam rękaw i wygląda to, wydaje mi się, ciekawie całkiem. Tak w sumie ta krata nie pasuje do tego węża, którego mam na dole, ale to tak, wiecie, to tylko dodatek. Podwinę może z drugiej strony, bo chyba wtedy najbardziej tak jakby zobaczę to, co chcę zobaczyć. Tak mi się wydaje. No fajnie wygląda sama w sobie, spójrzcie, jak teraz dałam łapki do kieszeni. Z boku. Ja sobie też zobaczę. No fajnie, kurczę, wygląda. Długość jest taka za pupę. Dosłownie tutaj mi się pupa kończy, więc też jest fajna długość. Tak wygląda z tyłu. Fajna do noszenia właśnie tak zapięta, nie? Żeby była. A zobaczmy jeszcze tak, jak ją puszczę. Luźno. No fajna jest, podoba mi się. Podoba mi się, bo ja ją zmierzyłam, nie? Podoba mi się bardziej niż jak pierwszy raz miałam z nią do czynienia. Trochę mocno to <laughs> staje tutaj, tak do przodu, bo się jedno na drugim opiera, ale i tak, jak się ją nawet tak da luźno w miarę, to ona i tak jest tutaj domknięta. Nie, jakby nie ma tego powietrza w środku, powiedzmy trochę. Nie wpuszczamy tutaj tego, co jest tutaj.
Co sądzicie? Czy ona jest za duża? Czy ona jest dobra? Nie wiem. Napiszcie mi, co wy sądzicie. Wydaje mi się, że może mniejszy rozmiar byłby lepszy, ale nie wiem. Napiszcie, co sądzicie. Idziemy dalej. Kolejna rzecz to jest coś, w czym już chodziłam, co już nosiłam i taka trochę podstawowa może, nie dżinsy, tylko spodenki. Po prostu zwykłe białe spodenki. Tu jest chyba fason. Wydawało mi się, że zostawiłam gdzieś metkę. O, tak, zostawiłam metkę. Rigid Mom Fit Bermuda. Ja je mam w rozmiarze 42. Tak, takie po prostu szorciki. I ja je w sumie zamówiłam, jak byłam u rodziców i tam też mi przyszły i były ciepłe pogody na początku, więc sobie tam w nich w któryś dzień śmigałam. Tak mi się wydaje, że je nosiłam. Nie, na pewno je nosiłam. Tak, także właśnie takie w złamanej bieli w ciepłą stronę, w sensie w jakiś tam krem i z podwiniętymi nogawkami. W sensie one są podwinięte, ale można je też odwinąć, nie? I wtedy ta nogawka jest troszeczkę krótsza. Jeans jest bardzo przyjemny, nie za gruby, trochę sztywny, on nie jest też jakoś wielce elastyczny, ale są fajne, powiem Wam, bo ja nie wiem, czy nie mam tego, może nie tego samego modelu, ale mam fity właśnie takie białe sprzed 2 czy 3 lat, tylko po prostu ja w nie nie wejdę w tym momencie. I tak stwierdziłam, że no jednak chciałabym jakieś takie spodenki, tak z daleka pokazuję, bo żeby nie prześwietlało. Chciałabym jednak jakieś takie spodenki, które mogłabym, wiecie, założyć po prostu oprócz tych jednych jeansowych, które <laughs> mam z Levi'sa starych, w sensie takich vintage, to chciałabym jeszcze jakieś jeansowe mieć. Biały to jest dla mnie bardzo uniwersalny kolor. Tutaj mamy 100% bawełny, także też Wam pokażę po prostu, jak leżą. One może nie są jakby... Wydaje mi się, że jak je zakładałam, to one były troszeczkę takie bardziej przylegające niż by mogły być w pasie, ale to i tak jest dobrze, <laughs> jak na mnie, tak. Także mierzymy. No właśnie, i spodenki. No jak widzicie, tu jest jedna nogawka podwinięta, druga odwinięta. No, więc można nosić po prostu tak, o tak. I wtedy nogawki są trochę dłuższe. To jest spoko moim zdaniem. Natomiast one przyszły do mnie podwinięte. Tak wyglądają z tyłu. Wydaje mi się też, że to nie są spodenki prześwitujące, wiecie? Więc to też na plus, bo przy okazji lata to zazwyczaj te nawet dżinsy są takie różne. Aczkolwiek ja mam chyba cielistą bieliznę dzisiaj. Tak, no to z cielistą bielizną nie prześwitują, może tak. Tak wyglądają, jak się je podwinie. W ten sposób. Więc no fajne, fajne takie bazowe spodeneczki do śmigania. Tak bym powiedziała.
Tak. Nie będziemy się tutaj dłużej przy nich zatrzymywać. No tutaj nie pytam Was, czy byście zostawiły, czy byście zwróciły na moim miejscu, bo po prostu tak jak Wam powiedziałam, ja już w nich chodzę, więc idziemy dalej. Kolejna rzecz, słuchajcie. Ja się Wam odgrażałam jakiś czas temu przy mierzeniu takich jakichś kurtek pelatos, czyli tych takich z materiałowymi jakby płatkami, że jak kiedyś znajdę coś, co będzie mi pasować, to sobie kupię. I udało mi się upolować za 50 zł na wyprzedaży płaszcz pelatos. I tutaj tak, i jest to pelatos, i jest kolor super taki. Ale jak ja to założyłam, <laughs> to, bo też to zmierzyłam, to stwierdziłam, że chyba jednak nie. To już jest syntetyk i to nawet jak dotykam, to mam takie, że mi zatyka nos tak. Ach, nie do końca. No ale właśnie, udało się upolować, jest rozmiar XL. Zara mi poleciła XL. Być może L-ka byłaby mniej przytłaczająca, że tak to ujmę. Taki. Widzicie? Piękny zielony kolor, taki zielony z lekką nutą trawiastości. To nie jest taki, ja wiem, pistacjowy, bardzo chłodny, tylko taki właśnie trochę podobny do tej spódnicy, którą udało mi się upolować, tak już swoją drogą. Ale już nie będę Wam pokazywać, taką zieloną, plisowaną i udało mi się ją upolować po prostu w moim rozmiarze. Nie będę się powtarzać, bo to Wam pokazywałam, nawet w dwóch filmach była, więc już tutaj Wam oszczędzę. Udało mi się upolować za 49 chyba złotych w końcu, czy 39. I tutaj mamy, no tak, no poliester z wierzchu, poliester podszewka. No właśnie, i to jest taki długi płaszcz, on jest bardzo długi, aż się zdziwiłam. W te takie jakby listeczki. Trochę mi się to kojarzy z jakąś królową elfów, coś takiego. Bardzo ciekawe, natomiast raczej tego nie zostawię, nawet mimo tej niskiej ceny, bo no tak jak Wam powiedziałam, czuję się zbyt troszeczkę przytłoczona, więc pokażę Wam, jak leży. No możecie pisać, czy byście zostawiły na moim miejscu, czy nie, ale ja raczej tego nie zostawię. Mierzymy.
Dobra, <laughs> to teraz to popatrzcie na to. Czuję się jak jakieś yeti z kiełków. <laughs> Kiełkowe yeti. Kiełki brokułu albo lucerny i w ogóle albo rzeżucha taka jasna. <laughs> Taki nie do końca chyba to jest, nie? Jeszcze tutaj to, że to można zapiąć w ogóle, słuchajcie. I co ciekawe to jest, że to jest wyprzedane przez większość czasu. Nie, nie, nie. Jestem na nie. Ja bym to jakoś podwinęła może, żeby było szerzej tutaj, ale no nie, no nie, nie. Kolor jest piękny.
Kolor jest piękny, ale to troszkę bardziej to dla mnie wygląda jak jakieś przebranie niż ubranie, tak szczerze mówiąc. Więc chyba jednak bardziej... Bo, tak jak powiedziałam, kiedyś te petalos czy pelatos, petalos chyba, kurde, nie wiem, dobra, nieważne. Powiedziałam Wam, że sobie kupię, ale znowu to nie jest to. Chyba jednak fajnie się czuję w tych krótkich, tylko nie trafiłam jeszcze na odpowiedni kolor. Kiedyś były, ale wtedy ich jakby był taki pudrowy, różowy, ale wtedy jakoś zrezygnowałam, nie chciałam. No a potem były jakieś takie kobaltowe, czerwone, chyba ostre różowe, to nie są kolory, w których chciałabym takie ubranie. Także tak, tutaj kolor mi się podoba, ale fason nie. Idziemy dalej.
Kolejna rzecz to jest koszula. I to jest koszula, którą z Wami mierzyłam na początku wiosny, wydaje mi się, jak zaczęliśmy za pierwszym razem przeglądać wyprzedaże, nie wyprzedaże, w ogóle kolekcję wiosenną Zary. I ona mi siedziała w głowie, powiem Wam, tylko ona była taka trochę droga jak na koszulę. Nie pamiętam, czy to było 200 zł, czy nawet więcej. Natomiast ona jest z wiskozy i to jest taka mgiełka z wiskozy, więc to przemawia na jej korzyść zdecydowanie. Natomiast tak, natomiast pokażę Wam ją po prostu może. Taka czerwona, piękny czerwony kolor. Aczkolwiek trochę taki dla mnie aż zbyt krwawy, aż zbyt przytłaczający, mam wrażenie, nie? I mamy tutaj luźne rękawy, takie bufowane. Jest mankiet, taka. I czekajcie, bo tutaj się coś poprzekręcało i po prostu wisi to bez sensu wszystko. Zapinana na guziczki, tutaj z takim okrągłym dekoltem, to Wam zaraz wszystko na sobie pokażę. No i właśnie, taka luźniejsza i mamy jeszcze tutaj taką jakby, wiecie, szarfę do wiązania z przodu, czy to na kokardę, czy luźno puszczona, jak kto tam chce. Kolor jest piękny. Teraz jak tak patrzę w kamerze, to jest piękny, bo on jest taki czereśniowy, powiedziałabym. Bardzo ładny, natomiast wydaje mi się, że też jakoś nie do końca. Pamiętam, że wtedy jak ją mierzyłam, bardzo mi się podobała, ale teraz jakoś tak nie do końca. Może dlatego, że jest lato i wydaje mi się trochę za ciężka i że są takie, wiecie, cieplejsze pogody. Kirosław? Kirosław, zostaw to. Idź na drapak. Idzie na drapak? Nie, ominął drapak. Tak, no właśnie, ale mamy tutaj 100% wiskozy, więc to jest totalnie na plus. Jak widzicie, ona jest taka mgiełkowa. No to zmierzę ją i tyle i nie będziemy tutaj siedzieć i gadać, tylko pokażę Wam na sobie. Mierzymy.
Dobra, to pora na tą koszulę. To, czego nie lubię, to już to, że taka dziura się robi. Ale ja po prostu nie zapięłam tego mankietu, słuchajcie, bo te mankiety są bardzo wąskie. Nie da się podciągnąć tej koszuli. I to jest dla mnie ogromny minus, bo ona oczywiście pięknie wygląda, tak jak jest, ale wiecie, znacie moje preferencje.
Ja wolę jednak, jak rękaw jest troszkę wyżej podciągnięty. No tutaj jestem w stanie to zrobić tyle i dla mnie to jest trochę za mało. Ta bulwa tutaj wtedy nachodzi na to i ten rękaw wciąż jest taki dłuższy, niż bym chciała. Widzicie, tutaj mamy okrągły dekolt, no i to wiązanie. Można kokardę, można, tak jak powiedziałam, wszystko można sobie tak związać. Jakoś tak nie jara mnie <laughs> ta koszula, jak ją teraz zamówiłam, a tak jakby cały czas mi po głowie chodziła. Może to i dobrze, słuchajcie, no bo tak jakby czasami coś nam... Znowu ten motor. Czasami coś nam tam w głowie siedzi i siedzi i siedzi i... Nawet wtedy ją chciałam kupić za tę pełną cenę, ale się rozmyśliłam. Wygląda ładnie. Pokażę Wam jeszcze tak z boku i z tyłu. Mam nadzieję, że to jakoś w miarę włożyłam tutaj. Wygląda ładnie, ale nie jest wearable dla mnie jednak, stwierdzam. Nie jest wearable, bo no bo nie, po prostu. Nie czuję jej teraz, także ją będę odsyłać. Jeszcze Wam pokażę, jak ona wygląda luźno opuszczona. Bardzo mi się podoba to marszczenie tutaj. Dodaje takiego trochę, dla mnie, nie wiem, z boho mi się trochę kojarzy vibe'em, ale tak ogólnie rzecz biorąc, to nie jestem na tak. Nie, jednak nie. Także to idzie do zwrotu.
I mam jeszcze jedną koszulę, która byłam przekonana, że też jest z wiskozy. Miałam więcej koszul różnych i jakby pomyliłam się po prostu i upolowałam tę koszulę za 89 zł i tak, Jezu, fajna, wiskozowa, myślałam, że jest jak z wiskozy, jak ta czerwona. I tak przyszła, patrzę, poliester, co jest grane, patrzę na stronie poliester i w pierwszym momencie sobie tak pomyślałam, że może na stronie był błąd i teraz to poprawili, ale potem zaczęłam przeglądać tą moją już listę i rzeczywiście znalazłam drugą koszulę, która jest z wiskozy. Musiałam się pomylić. Ta niestety jest poliestrowa za 90 prawie złotych już na samej przecenie. Przeceniona z 200? Rozmiar XL tutaj mam. I to jest taka w stylu Chloe koszula, tylko że no poliestrowa, czyli z falbanami. Trójkątny dekolt tutaj, zapinana na takie guziczki, na pętelki. Mam nadzieję, że to jakoś tam widać, że tutaj są te guziczki. I właśnie z takimi falbanami. No kolor też jest po prostu jak z wybiegu Chloe, taki śmietankowy. Bardzo ładna jest ta koszula, ale oni jej w ogóle nie chcą przecenić. Nie wiem, może teraz ją przecenili bardziej, ale ta cena jakby trochę jest niewspółmierna do materiału, z którego to jest wykonane, jeżeli chodzi o wyprzedaż, nie? Mamy tutaj dłuższy rękaw. On jest również zapinany tutaj na guziczek z pętelką.
I tak się zastanawiam nad nią, szczerze mówiąc, bo nie do końca, w sensie fajna jest, wydaje mi się, ale nie do końca mnie przekonuje ten skład, a właściwie całkowicie jestem mu przeciwna. Natomiast ja mam koszule też poliestrowe, noszę, spoko, ale jakoś tak czuję jakieś, nie wiem, tak, no 100% poliestru. Czuję takie, wolałabym wiskozę właśnie. No bo widzicie, widziałyście tą czerwoną. Da się w wiskozie zrobić tego typu koszule mgiełkowe. Więc nie wiem też, co z nią zrobić, czy ją zostawić, czy ją oddać. Możecie mi też napisać, co byście zrobili na moim miejscu, a teraz mierzymy. Dobra, teraz ta koszula. I teraz ją założyłam też. Jakiś taki mniejszy kadr się zrobił. Nie wiem, co ja zrobiłam, czy przybliżyłam, czy troszkę, <laughs> tak, troszkę Was oddalę. Wydaje mi się, że kurczę, ten XL, który mi tutaj Zara poleciła, jest trochę taki duży. <laughs> No nie wiem, no może jest dobry. Ona ma być duża, ma być luźna, ale czy aż tak? Dobra, spróbujmy. Jeszcze tak Wam pokażę może z każdej strony po prostu. O. Widzicie, z tyłu jest taka tutaj... No to też jest mgiełka, Boże, pika mi, telefony mi dzwonią, pikają mi te zegarki, wszystko pika, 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 Pikachu. <laughs> Ja nie miałam fazy na Pikachu, ale mój młodszy brat, 7 lat młodszy, miał, jak był dzieckiem. Tak wygląda włożona w spodnie. I widzicie, tutaj też podciągnęłam rękaw i tutaj już jest troszkę luźniej i można go wyżej podciągnąć, aczkolwiek to też nie jest elastyczne. Natomiast tutaj też opada i w dalszym ciągu robi ten rękaw taki jednak dłuższy, nie? Ale tutaj przez te falbany jest taka lekkość jakaś w tym. No i kolor też jest lżejszy. Zobaczmy z tyłu. Tak to wygląda. No widać, że tu jest włożone, nie? No bo to jest mgiełkowe, więc prześwituje. Włosy wezmę. Tak wygląda z tyłu. Tak, włosy <laughs> wezmę i metka starczy. No ale dobra. Ładne to jest i o dziwo podoba mi się, jak to się układa u mnie na dekolcie. Bo mamy niby tak i taki trójkątny dekolt, ale jakoś tak ładnie to wygląda, kurczę. Szkoda trochę tego składu. I tak ogólnie cena też mogłaby być niższa za poliester, ale aha, tu się robi się taki ten i brzuch wystaje. Dobra, to też nie jest fajne. Może to można jakoś związać? Czekajcie. <laughs> Nie do końca chyba. Ale zrobimy jeszcze jedną rzecz. Rozepniemy. Okej, to są guziczki na pętelki, ale pętelki są materiałowe. To jeszcze gorzej. To po prostu jest masakra. No bo jak gumki, to jeszcze jakoś da się to, wiecie, naciągnąć, a te z tymi się trzeba szarpać. Jakbym to związała tak, Dziwnie wygląda, nie. Jednak lepiej, bardziej mi się podoba włożone tutaj w spodnie i po prostu wyciągnięte trochę tych falbanek. Tak. No fajna jest ta bluzka, fajna, ale no właśnie, ale. Więc prawdopodobnie też pójdzie do zwrotu. No bo jak są ale, no to... Jak są ale, to nie jest doskonale, że tak zrymuję. <laughs> Dobra, idziemy dalej. I ostatnia rzecz, ją sobie też zmierzyłam. Wydaje mi się, że jest kozak. <laughs> Że jest fajna. Nie jest to może moja kolorystyka i w ogóle na stronie też to wyglądało tak dosyć niepozornie, ale tak sobie pomyślałam, że nie wiem, czy kojarzycie tę moją różową kurtkę, taką bomberkę, którą udało mi się lnianą dopaść teraz na wyprzedaży, że to jest trochę coś w tym stylu, tylko dłuższe i to może być dla mnie fajne, bo ja lubię takie rzeczy po prostu nosić. I jest to taki płaszcz lniany chyba też, o ile dobrze pamiętam, zaraz, tak, 100% lnu, lniany, za 129, teraz go widziałam i nawet go upolowałam, więc ten droższy sobie oddam za 79. <laughs> Chyba że mi anulują zamówienie na przykład, nie? Bo czasami tak jest. Tak, i to jest taki płaszcz, tu już widzicie, podwinęłam rękaw w brązie. Spoko jest ten brąz, może brąz to nie jest tak idealnie mój kolor, ale teraz jak tak patrzę pod moje włosy, nie? To tak mi się wydaje, że tony są troszkę podobne do moich włosów, więc nie będzie tak źle. Wykończony tutaj takim pudełkowym jakby górą, do dekoltem po prostu. Mamy duże guziki szylkretowe. Są tutaj kieszenie. Zaraz Wam to na sobie pokażę, bo mówię, że tak to niewiele zobaczymy. I jest pasek, można go sobie przytaliować. On jest dłuższy, ma rozcięcia po bokach takie. I wydaje mi się, że na taką pogodę, jak jest na przykład dzisiaj, czyli jakieś 20 stopni chyba, czy tam może 19 nawet, 21, coś takiego, mógłby być fajny, wiecie, coś pod spód, jakieś spodnie i do tego taki płaszcz. Wydaje mi się, że jest super. Tak, z tych wszystkich rzeczy, które tutaj pokazuję, to ta kurtka z początku i to wydaje mi się, no i spodenki, nie? W których już śmigam, wydaje mi się rzeczami najfajniejszymi i no zmierzmy po prostu. Już Wam tu powiedziałam, że to jest 100% lnu. Mamy jeszcze tutaj zapasowy guziczek, bo tutaj na tej metce informacja odnośnie tego jest. Aha, jeszcze Wam powiem rozmiar, bo mam tutaj rozmiar M, taki rozmiar poleciła mi Zara. Kupowałam wszystko po prostu według tego, co Zara mi polecała rozmiarowo, ale to jest dziwne, bo teraz mi pokazuje inne rozmiary, więc ja nie wiem, o co <laughs> chodzi, ale no w sensie któraś z tych rzeczy teraz mi pokazało mniejszy rozmiar, że powinnam mieć. Nieważne. W każdym razie taki płaszcz wydaje mi się, że jest świetny i on o dziwo nie jest tak trudno go dopaść, słuchajcie, bo on się ciągle pojawia jakby na stronie, więc jakby się Wam podobał, to może warto zapolować. Skład jest fajny, jest właśnie taki Do narzucenia, także pokazuję Wam, jak leży. I last but not least, jak to mówią, tak to wygląda. Ale spokojnie, nie przerażajmy się. Tutaj ten dekolt też jest właśnie taki domknięty, ale tutaj jest usztywniony, jakby usztywniona linia tego dekoltu i to się odwija, słuchajcie. Odwija się w ten sposób i to się trzyma. I wtedy już wygląda moim zdaniem spoko, bo nie jest takie domknięte. I mamy właśnie taki płaszcz. No kurczę, podobny kolor do moich włosów. Ciemniejszy trochę może i trochę bardziej żółty, ale podobny, więc no natura wie, co robi. <laughs> Tak. Tak to wygląda z boku. Bardzo fajne to jest do narzucenia, słuchajcie, przed połowę łydki, jak widzę. No i tutaj mamy ten pasek też, nie? Ja go dałam luźno. I zresztą modelka też to ma tak odwinięte, wiecie, na stronie. Muszę troszkę podejść i sprawdzić, czy na pewno chwyta ostrość. Chwyta. Więc tak, brzuch mi wychodzi, kurde. Więc tak to wygląda. Ja podwinęłam rękawy, ale oczywiście... O, widzę, że one też mają taką taśmę. Pokażę Wam to z bliska. Taką taśmę tutaj, nie? I to jest tak jakby usztywnione są po prostu. I można sobie, wiecie, wygodnie właśnie podwijać, podciągać. Jeszcze Wam pokażę tak, bo miałam, po to to zrobiłam w ten sposób. Wygląda rękaw. No ja jestem na tak. Ja jestem na tak, mi się to podoba po prostu. Bardzo fajnie się w tym czuję też. I tak naprawdę z dzisiejszych rzeczy, które Wam pokazałam, no to spodenki wiadomo, że zostaną. Co tam jeszcze było? Koszule nie, raczej żadna z nich jednak. No ten pierwszy płaszcz, kurtka, ten taki trenczowy, też się nad tym zastanawiam, ale tu już się zastanawiam, więc jak się zastanawiam, to znaczy, że możliwe, że nie. Ale to jest świetne. Jeszcze to zapniemy w takim razie i zobaczymy, bo to może też być tak sukienkowo trochę, mam wrażenie, noszone. Chociaż nie, teraz jak się zawiązała, odstaje mi tutaj na shortach, na tym sztywniejszym, odstającym dżinsie, odstają mi te boki i nie wygląda to ładnie. I też jak jest zapięte, w sumie tu jest ostatni guzik. No to nie, sukienki z tego nie zrobimy bez dodania dodatkowego guzika, ale możemy to zapiąć, no da się, nie? Także spoko. Jednak jest tam opcja rozpięta bardziej. Podoba mi się, bardzo mi się to podoba. Także tak, o i tak. Także tyle, słuchajcie. Piszcie, co Wam się dzisiaj podobało. No i co byście zostawiły na moim miejscu. Myślę, że dużo osób będzie za tym. Za tymi <laughs> żarcikami. A co sądzicie w ogóle o tym, o tej rzeżuszce <laughs> zielonej? Mam nadzieję, że się fajnie bawiliście. Widzicie, że uśmiech na mojej twarzy jest. Sama jakby podniosłam się też na duchu. Mówiłam Wam, że ja jak wchodzę w nagrywanie, to po prostu się odcinam od problemu, więc pewnie ten uśmiech zaraz z twarzy zejdzie, ale miałam chociaż trochę dłuższą chwilę, żeby jakby mieć oddech od wszystkich takich smutniejszych rzeczy.
Także mam nadzieję, że się też fajnie bawiliście, że się trochę oderwaliście może od codzienności. Linki do tych rzeczy uda mi się podlinkować, tak myślę. Bo no tak, bo jak wszystkie kupiłam online, no to będę miała linki do nich, mam nadzieję <laughs> przynajmniej. Więc jak coś, to będziecie mieć w opisie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!